A obok mamy kogo?
Neptuna!
A nie Posejdona?
Neptuna.
No to mamy to, kopiec Kaszubów. Wreszcie. I latarnia morska na Helu. Welcome! Jesteśmy w chałupach nad Zatoką Pucką.
Chyba tak.
Także 500 km nam już strzeliło na dzień doberek.
Live on easy, live on free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing. Live.
Moi drodzy, jesteśmy we Władysławowie i codziennie nocujemy w innym pięknym, w innych warunkach, ale dzisiaj mamy wyjątkowo, mamy po prostu coś takiego jak kamper prawie.
W innych warunkach.
I Patrycja od razu podziwia,
No.
<laughs> czy akurat przyda to się po prostu, będzie dobre na rozjazd. Tak to wygląda.
Super.
Zapraszamy Was do pierwszej sypialni, która jest akurat taka maluśka. Szafa, te sprawy. Ale my idziemy do naszej sypialni większej.
A tutaj to jest ten kibelek?
Tu jest kibelek chyba. Na zewnątrz stoją nasze dromadery. A my mamy tutaj naszą sypialnieczkę dużą. Tam to jest mała jakby. Chcąc jeszcze kogoś sprowadzić na wieczorowe.
Nie wiem, jak to się otwiera. Ten prysznic.
<laughs> Na wieczorową porą. A tu mamy prysznic. Ale Patrycja już tu nie wejdzie, bo nie wie, jak to się otwiera.
No nie wiem, jak się otwiera.
Bo to jest tylko dla ludzi o mocnych nerwach.
Aha, tu, proszę bardzo.
Dzisiaj po prostu odpoczywamy na całego. Mieliśmy jechać do Helu, ale po drodze znowu latarnia, jedna latarnia, druga. Trochę nam się przeciągnęło. Tak zatrzymaliśmy się we Władysławowie.
Tak miało być.
Tak miało być. I miała być ta piękna przyczepa. To na razie. Do zobaczyska. Powoli będziemy się aklimatyzować i wnosić swoje bagaże. Bagaże. Dromadery. Do środka też oczywiście. Siemano. Poranek. Niedziela. Robimy smarowanie łańcucha o poranku. Jest tyle piachu i tak sucho, że po 60 kilometrach łańcuch trzeba smarować non-stop. Wysycha.
To już kolejne smarowanie na całej trasie naszej.
O, już zgubiłem rachubę.
Tak. Ale teren jest bardzo zróżnicowany i przeważnie to jest taki, no właśnie teren, czyli lasy, piachy, korzenie, kamienie, szuter, jakieś kruszywo. Także
Ale przede wszystkim pioch.
piach, piach.
I tylko piach i znowu w las.
<laughs> Do lasu za karę. Paszli. Także rowery są przygotowane. Nie wiem właśnie, ale tak mniej a więcej patrząc na naszą trasę dalszą, wygląda na to, że już tam taki teren w ogóle mamy za sobą, także to już będzie praktycznie asfalt.
Jedziemy dzisiaj na razie od razu. Highway to Hell.
Tak.
Jako pierwsi o poranku wchodzimy na latarenkę. Latarenkę jaką?
Rozumiem.
Rozewie, dokładnie. Ślimaczki, ślimaczki. Latarnia wygląda od wewnątrz jak łódź podwodna, słuchajcie. Yellow Submarine. Cóż to za szum? Tu jest pierwsze światło. Pierwsza soczewka. Tu jest druga soczewka.
Coś pisało, że jest bardzo ciepło.
Ciepło, bo dlatego wiatrak chodzi. Ostatnie soczewki, które chodzą, kręcą, wszystko działa. Oprócz świecenia, bo mam dzień.
Słupcio!
Subcio?
Słupcio!
Patrycja mówi, że subcio. No to mamy to. Następna latarnia, rozlewie. A po drugiej stronie jest dwójka tak zwana.
Tak.
Byliśmy na niej, ale ona nie wchodzi w pieczątki, także jeśli ktoś zbiera pieczątki, to ona nie podlega temu.
Od maja 2022 dopiero od tego roku jest udostępniana po 145 latach do zwiedzania.
Proszę. Wszystko wiemy. I taki widok.
A, nie na zewnątrz?
O, cypel? Nie, to nie jest ten cypel.
To jest od tego, Władysławowa. I na Hel.
A to nie. No już. Ej, patrz, tu jest jeszcze meliska.
Nie, nie ma
No nie ma. To Kikuj to by pani wstawiła.
Jesteśmy jako pierwsi tutaj na górze dzisiaj.
Ja nie, ja w Świnoujściu później zapytała się, czy jedziemy na
Na dole nasze dromadery stoją.
A my jesteśmy już na niższej kondygnacji. Pierwszej tak zwanej do oglądania, do zwiedzania.
O tam. Nie. No tam widać białe.
I super. Wieża zaliczona i powoli lecimy dalej, żeby dzisiaj 9:30, żeby dzisiaj zrobić jakieś 100 km chociaż. Myślę, że się uda. Korzystając z okazji, chcieliśmy Was, nasi drodzy widzowie, prosić o zasubskrybowanie naszego kanału, aby udało nam się dobić do 500 subków i otworzyć wreszcie większe możliwości na YouTubie, za co z góry bardzo dziękujemy.
Model latarni polskiej na Antarktydzie Arctowskiej, model Kikut, Czołpino i Jastarnia.
Super, dziękujemy.
Latarnicy zatrudnieni na latarni morskiej Rozewie od 1848 roku, to już prawie ponad 70 lat.
Magnesik z dwóch latarni, dwie naraz, dwa w jednym. <laughs> Dobra, i teraz już naprawdę ruszamy.
Oh, all of these thresholds can't hold me down. Push through the crossroads and I hit the ground. Yeah. No different picture.
No jesteśmy na cyplu we Władysławowie. Jedziemy teraz z Patrycją do końca tego pięknego cyplu. Fajnie to wygląda. A później dalej, czyli gdzie? Na Hel. Na spokojnie. Na murach co kawałek namalowane są jakieś murarki, <laughs> murale. Dzisiaj odpukać. Od rana mamy piękną pogodę. Tak wygląda Władysławowo od portu. Pogoda nam dopisuje. Jest na razie 21 stopni, ale najważniejsze, że jest słońce, że nie pada.
Skuter popłynął na ryby. Tam dwóch
To find my place, I don't need a change. Hey, oh, don't need a change. Oh. And I chase this river to the ends of the earth, but it won't rattle my bones, it won't rattle my bones. Well, my soul is free on this wide open road. Now I'm bringing it home, now I'm bringing it home. I was born bold, I was born free, and I'm taking the reins when the world gets cold. I can't be bought or sold, you see. I was born bold.
Welcome! Jesteśmy w chałupach nad Zatoką Pucką.
Chyba tak.
Na pewno. Woda, kryształ. Pogoda cudna. Idziemy zobaczyć. Patrzcie, jaka jest woda. Coś pięknego. Woda jest normalnie jak z kranu przeźroczysta. Bardzo ładna. I tyle śmiga na supach. Także dojechaliśmy do chałup. Zrobiliśmy przerwę na małe amciu. I oczywiście na zobaczenie surfiarzy. Jak tam droga?
Bywało gorzej.
<laughs> Bywało gorzej. Jest taki bajer, że tak, pierw jechaliśmy lasami po piaskach, po szutrach, po korzeniach. Teraz jedziemy na Hel cały czas chodnikiem z kostki.
<laughs> Teraz to Lux Torpeda.
Tylko że ten chodnik był robiony sporo lat temu na pewno i pozapadany jest co chwilę. Także jak się jedzie, to rower cały czas dobija po dziurach. I z sakwami to mówię wam, lepiej chyba w lesie po szutrze i po piachu jechać niż po tym chodniku. Nie to, żebym narzekał, ale warunki są słabe.
Highway to hell, on a highway to hell. I'm on a highway to hell, on a highway to hell.
No stop sign, speed limit. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. Nobody's gonna mess me around.
Mamy 20 km jeszcze do Helu, do końca cyplu. I moi drodzy, tak jedziemy cały czas, Zatoką Pucką. Takie widoki.
Raj dla surferów. Czuć wiatr, ale nie widać fal.
We włosach.
Więc spokojnie można sobie posurfować.
A pani surfuje?
Tak.
No proszę bardzo.
W niedzielę i święta.
Niedziela i święta. To surfiarka na maksa.
O, jaka łacha.
Łacha.
Port, teren przystani. W drodze na Hel, ale już na cyplu. Piękna pogoda dopisała.
Także 500 km nam już strzeliło na dzień doberek.
Można nagrać mój licznik. Jest 500?
Jeśli to widać, 502 km.
502. Ja pierdzielę.
Mamy to 502 km. Wariaty.
Już do Warszawy bym dojechała.
Byśmy byli z Kłodzka prawie w Kołobrzegu.
No, jeszcze 20.
525 km jest. Jestem szczęśliwy, fakt, że trochę zmęczony, ale mamy ten Hel. Highway to Hell. Sopot Gdańsk. Moi drodzy, nie wiem, czy to będzie widać. Jest 13:50 i patrzcie na zegar słoneczny.
Tak.
13:50. Czyli drugą wskazuje.
Drugą.
Idealnie.
Tak.
Zegar słoneczny. A obok mamy kogo?
Neptuna!
A nie Posejdona?
Neptuna.
Neptuś. A obok jeszcze Neptusia dwa nasze Neptusie. Pod Neptusiem jesteśmy wreszcie.
Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reasons, don't need rhyme. Ain't nothing that I'd rather do. Going down, party time.
My friends are gonna be there too. I'm on a highway to hell. On a highway to hell. I'm on a highway to hell. On a highway to hell.
Hello.
Hello, po kopcu?
Po kopcu.
To jedziemy teraz do innego kopca.
Tak, na latarnię.
<laughs> I latarnia morska na Helu.
Z góry.
Dojechaliśmy i zdążyliśmy.
Oh, all of these thresholds can't hold me down. Push through the crossroads and I hit the ground. Yeah. No different picture, but a bigger frame. To find my place, I don't need a change.
No i moi drodzy, przedostatnie podejście. Latarnia morska na Helu. 41 metrów. Dosyć, że rowerem w słońcu ostrym to jeszcze na górę trzeba gibać. Żeby nie było za lekko. Ale dobra, jesteśmy na szczycie latarni morskiej. Na Helu. I takie widoczki dookoła. A na tą stronę mamy na Gdynię, na Gdańsk. I tam teraz jedziemy, do Gdyni. Czeka nas jeszcze, mamy przejechane 60 km, a musimy przejechać jeszcze jakieś 70 dzisiaj. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No super, super. Przygoda życia, jak to się mówi, jest świetnie, naprawdę fajnie. Polecam każdemu zrobić tą trasę R10, jeśli ma siłę. Można to podzielić naprawdę, jeśli jest czas, na sporo dni. Tylko jechać. Moi drodzy, na Helu jeszcze odwiedzamy latarnię morską Góra Szwedów. Później powoli kierujemy się na wieżę obserwacyjną na Helu. Mijamy rezerwat przyrody Helskie Wydmy.
I powoli udajemy się do następnej latarni w Jastarni. Niestety ta latarnia jest całkowicie też wyłączona ze zwiedzania. Także na tą latarnię już no, nie weszliśmy, ale zrobiliśmy sobie parę fajnych fotek przed samą latarnią. Ponieważ była dość późna godzina, bez dalszego kręcenia materiału ruszamy w stronę Władysławowa. Do Władysławowa dojeżdżamy gdzieś 19, 19:30, gdzie wpadamy do McDonalda, robimy ostrą wyżerkę i po odpoczynku i zjedzeniu dobre po godzinie 20 udajemy się do Gdyni. Niestety cała trasa Władysławowo-Gdynia, no nie kręciliśmy już nic, ani nie robiliśmy zdjęć ze względu, że było już dosyć ciemno i po prostu zależało nam tylko, żeby przedostać się jak najszybciej R10 do Gdyni. W Gdyni lądujemy około godziny 23:10, gdzie na szczęście mieliśmy już o wiele wcześniej Booking.com zarezerwowany pokój, także tu nie było problemu, ale problem był jednak na trasie, gdzie w ogóle też nie znaliśmy tego odcinka Władysławowo-Gdynia. Absolutnie nie polecam go na nocną przejażdżkę. Odcinek ciągnie się przez pola, później lasy, ale w niektórych miejscach polnych jest naprawdę dość ciężki do przejechania. No i to by było na tyle. Aha, no po drodze chcieliśmy podziękować bardzo, jeśli nas ogląda. Dojechała do nas też bardzo fajna dziewczyna, która jechała nie tylko do Gdyni, a jechała do Gdańska o tej godzinie. Także nie wiem, na którą dojechała do Gdańska, na 24 czy pierwszą w nocy, ale od połowy drogi między Władysławowem a Gdynią jechaliśmy już razem we troje, także jeszcze było raźniej, szczególnie że moja latarka skończyła się w połowie trasy, czyli bateria, a tylko latarka Patrycji chodziła, no i tej dziewczyny, która do nas dołączyła, a powiem wam, że klimat nocny był nieziemski. No i tak w troje dotarliśmy do Gdyni, gdzie rozdzieliliśmy się. Koleżanka, którą poznaliśmy na trasie, pojechała na Gdańsk, a my udaliśmy się do pokoju. No i tak wyglądała mniej więcej nasza trasa dojazdowa do Gdyni.